Ludzie, którzy nigdy nie, nie mieszkali w domu z rekuperacją, nie wiedzą, jak to jest, ale jak zamieszkają w tym domu i nagle im się ją wyłączy, od razu czują zmianę po prostu jakości tego powietrza. Ludzie są na tyle świadomi, że nie trzeba ich przekonywać do rekuperacji, tylko sami chcą, żeby to po prostu im zrobić. A co najlepsze, przepisy teraz już wymagają tego, żeby w każdym nowo budowanym domu była rekuperacja.
Siema, cześć Piotrek.
Cześć, witam.
Piotrek, kanał y, Piotr Kłonica Klimap, znajomy instalator, y, znajoma gęba. Y, Piotrek, opowiedz proszę, co tu dzisiaj zmajstrowałeś w tym budynku, no?
Znaczy, Damianko, no co, dzisiaj jesteśmy na inwestycji, montowaliśmy rekuperator, uruchamialiśmy go, odpalaliśmy. Robiliśmy pierwszy rozruch ze względu na to, że budowa jeszcze się toczy, ale inwestor chciał, żeby ta wentylacja zaczęła nam działać, wentylowała dom. No i tyle, przyjechaliśmy, założyliśmy rekuperator, popodpinaliśmy, odpaliliśmy.
Mm, powiedz mi, no, jak zwykle są u Ciebie te y, rurki, tak zwane kondony.
Mhm.
Y, może nie powinienem tak brzydko mówić, ale to są fleksy, tak?
To jest kwestia bezpieczeństwa, Damianie.
To znaczy?
Trzeba stosować.
<laughs> Co to znaczy kwestia bezpieczeństwa?
Nie, no generalnie i tak, jest to, użyłeś słowa kondon, to yy, w cudzysłowie te fleksy też nam, te, ale też nam służą do tego, żeby było bezpiecznie, czyli cicho w domu, tak?
A, no dobra, nie, nie załapałem.
Bo te przewody elastyczne mają bardzo dobre właściwości tłumiące, yy, dzięki czemu jak je zastosujemy, yy, mamy cicho w domu, jest bezpiecznie przy wysokich wydajnościach rekuperacji, że nam wygłuszą hałas. Głównie to jest ta zasada i najlepsza ich zaleta. Drugie to jest to, że dość łatwy montaż, czyli widzisz, tak jak podłączenie przy rekuperatorze, trzeba się nagimnastykować, powywijać kanały. Yy, tak, cyk, pyk, jest zrobione, yy, mają dużo zalet, yy, dlatego stosujemy, no i co więcej.
Trytytka, cyk i jest zamontowane. Otwórz proszę tą maszynę. Tu mamy ładne piktogramy, jeszcze pokażę, także co, mam pełne wyposażenie takiej, takiej centrali. I co? Dwa wentylatory, dwa filtry.
Damianie, Damianie, powiem Ci parę rzeczy istotnych, kluczowych, bo ten rekuperator jest naprawdę porządną maszyną, tak jak widzisz, ma bardzo duże komory, czyli ma duży zastosowany wymiennik, yy, duże wentylatory i mocne. Dzięki temu mamy bardzo dobrze pracujące urządzenie, czyli pracuje na bardzo dobrych odzyskach. Wentylatory nie wychodzą na bardzo mocnych obciążeniach, czyli mają dobrą wydajność, zużywają mało prądu.
No i najważniejsza rzecz, chyba tu najfajniejsza w tym rekuperatorze, to to i bardzo ważna rzecz, że mamy podwójną filtrację, możliwość zastosowania podwójnej filtracji, czyli w standardzie zawsze jest filtr na czerpni klasy M pięć, tak samo filtr na wyciągu z domu klasy M pięć, ale dodatkowo mamy miejsce, gdzie możemy zastosować filtr antysmogowy, tak, który wyłapie nam albo filtr przeciwpyłkowy w lecie.
Albo filtry przeciwpyłkowy w lecie, tak?
Generalnie wymiana tych filtrów yy, polega na tym, że standardowe te filtry M pięć wymieniamy powiedzmy cztery razy w roku, co trzy cztery miesiące, bardziej co cztery można powiedzieć, yy, a filtr antysmogowy wkładamy raz na sezon i on w zupełności wystarcza, z reguły yy, przetrwa ten sezon zimowy. No a na lato, jeśli ktoś chce, może założyć sobie na przykład F dziewięć, czyli taki antypyłkowy. Bardzo ważna rzecz, ważne, żeby filtry wymieniać. Filtry muszą być z dużą powierzchnią, efektywną. No i to jest główny...
Oczywiście urządzenie przypomni nam o konieczności wymiany wy- filtrów.
Tak, w aplikacji co trzy miesiące jest komunikat, żeby sprawdzić stan filtrów, plus do tego, gdybyśmy ich nie wymieniali, centrala wykryje, że są bardzo zwiększone opory na instalacji i wtedy wyrzuci komunikat dużych oporów, czyli to, że filtr jest zapchany.
Słuchaj, ja się spotkałem z takim twierdzeniem pewnego człowieka, że te filtry są niepo-, znaczy, że go irytują z tego względu, że wszyscy sąsiedzi w koło palą w kopciuchach i musi to często wymieniać. No i to są koszty, tak?
No są.
No właśnie.
No to no może nie zakładać filtra, ale wtedy zabrudzi sobie całą, całą centralę wymiennik, tak, momentalnie, albo może w ogóle nie włączyć rekuperacji, niech otworzy okna i też nie będzie musiał wymieniać filtrów, tak?
Co ty na to? No tak, ale wtedy będzie miał syf w domu, nie?
No to albo chcesz mieć czysto w domu i zakładasz filtr i, i czyste, świeże powietrze bez smogu, albo, albo wdychasz to, co, czym sąsiedzi palą, tak?
No właśnie.
No to jaka, jaki sens, jaka logika?
No właśnie. Czyli moje pytanie było nie, trochę nie na miejscu.
No, takie... Są yy, kombinatorzy, którzy zamiast takiego filtra montują na przykład samą włókninę w ramku jakimś, tylko jest jedna problematyka taka, że ten filtr ma bardzo dużą powierzchnię efektywną.
No właśnie, bo on ma takie...
Zrobienie takiej samej włókniny, na przykład, nie wiem, tam G cztery, są za kilka złotych na Allegro można kupić. Yy, raz, że wyłapuje nam tylko te grube frakcje, a poza tym bardzo szybko się zabrudza ze względu na to, że ma małą powierzchnię efektywną. Także warto chyba dołożyć, wy, wyrzucić rocznie parę parę razy wymianę tych filtrów i, i zapłacić za nie, żeby po prostu mieć święty spokój, czyste powietrze i dobrze działającą instalację, tak?
A co ciekawe, nawet w takich czystych rejonach, gdzieś pod lasem, to te filtry się zabrudzają, prawda?
No, no nie wszędzie się zabrudzają, bo generalnie pyłów w powietrzu jest bardzo dużo, różnych komarów yy, i najróżniejszych rzeczy, także filtr się momentalnie zabrudza, yy, czyli zrobiony taki prosty, zwykły filtr yy, o małej powierzchni efektywnej, bardzo szybko się zabrudzi i mija się to z celem.
No właśnie, i to, co jeszcze jest ciekawe, mało ludzi o tym mówi, przynajmniej ja nie słyszałem, to to, że wentylacja mechaniczna i te filtry, o tak naprawdę w tym miejscu tutaj,
Mhm.
Jak, może mi się uda to pokazać. To jest świeże urządzenie, więc tego jeszcze tutaj nie widać. Natomiast w lecie tutaj się gromadzi taka czapa z y, owadów, prawda?
No zgadza się.
Gdybyśmy tego nie mieli, to <laughs> robale byłyby w domu.
Damian, tak. Główna w ogóle idea zastosowania takiego filtra w rekuperatorze jest taka, żeby chronić urządzenia dalej, które pracują w rekuperatorze, czyli wentylator, żeby nam się nie zabrudzał, plus wymiennik, który żeby się nam nie zabrudzał, bo gdybyśmy nie dali filtra, <clears throat> momentalnie zabrudzimy wymiennik i wentylator, no plus będziemy wrzucać ten cały syf do domu, tak? Także filtr jest bardzo ważny i może nawiążę tutaj do mojego jednego shorta na YouTubie, gdzie poszła masa komentarzy, gdzie pokazuję czerpnię z taką siateczką, która po kilku miesiącach zabiła się całkowicie komarami i syfem z powietrza i, z, i powiedzmy ta siatka na czerpni dodatkowa, powiedzmy w cudzysłowie, że z jej zastosowanie się zrobiło jak taki filtr wstępny, który wyłapuje te wszystkie syfy.
Jaka siatka na rekuperatorze? O czym mówisz?
No Damianie, siatka na czerpni, nie na rekuperatorze, na zewnątrz, bo standardowo mamy lamele normalne od czerpni, ale dużo producentów produkuje czerpnie, że jeszcze jest dodatkowa siatka.
Na zewnątrz?
W cudzysłowiu. Inni, i niektórzy <laughs> twierdzą w ogóle, że to ta siatka po to służy, żeby wyłapać jakieś komary, grube zabrudzenia. Generalnie to jest bzdura. Tak naprawdę ta siatka może mieć tylko jedno i wyłącznie przeznaczenie takie, że nie wejdą nam jakieś gryzonie do instalacji.
Spotkałeś się z tym, że coś tam wlazło kiedykolwiek?
Już Ci powiem, Damianie, tylko jeszcze właśnie chciałem skończyć. I ta siatka powoduje to, że ona się momentalnie zabija i robi nam bardzo duże opory na instalacji.
Sorry, no.
I teraz jeśli inwestor jest świadomy, że ma taką czerpnię, ma taką siatkę i chce mu się to czyścić, jak najbardziej może sobie zastosować taką czerpnię łatwo dostępną i ją co jakiś czas okresowo wyczyszczać. Dzięki temu uniknie, powiedzmy inaczej, filtr i tak się zabrudzi, tak się zabrudzi prawie w, w tym samym tempie, no a jedynie będzie musiał czyścić tą czerpnię. Ja znam wiele masy przypadków, gdzie jedziemy do jakichś inwestorów, którzy nas proszą, żeby przyjechać, wyregulować instalację, zobaczyć, co się z nią dzieje. I się okazuje, że taką czerpnię ma założoną kilka lat i jej nigdy nie czyścił, jest zabita całkowicie, instalacja właściwie nie pracuje. Albo czerpnia się znajduje, nie wiem, na siedmiu metrach od ziemi, na, gdzieś na w szczycie i kto ma niby ją tam czyścić. Także bezpiecznie jest nie montować takich drobnych siatek, czerpnie robić bez siatki, tylko z samymi lamelami, a cały syf z zewnątrz ma się zatrzymać właśnie nam na filtrze w rekuperatorze i to jest cała idea. A odnośnie tego, czy spotkałem się, yy, czy wszedł jakiś gryzon, nie wiem, osy, muchy, cokolwiek tam właziło do instalacji. Generalnie jest sytuacja taka, że podczas działającej rekuperacji jest tam przepływ powietrza dość spory w tym kanale i na tej czerpni. I to środowisko chyba jest dość niewygodne i tam w takie miejsca nie pchają się myszy, szczury, osy, szerszenie, unikają tego miejsca. Jedyne stworzonka, które znajdujemy właśnie na, w tych filtrach, to są z reguły komary. Widocznie komary nie są, nie są na tyle ogarnięte i, i potrafią być za, zassane przez czerpnie. Cała reszta nie pcha się w, taką miejsce, w takie miejsce, bo jest to dla nich chyba po prostu niesprzyjające środowisko i, i nie szukają miejsca takiego, żeby wejść w ten kanał. I tyle. Także to jest bardzo ważne. Ja tam na filmiku powiedziałem, że by nie stosować takich siatek tylko i wyłącznie ze względu na to, żeby ludzie byli świadomi, że jak mają taką siatkę, to muszą ją czyścić na czerpni. No i tyle odnośnie filtracji.
A powiedz mi, Piotrek, czy ty musisz y, swoich klientów przekonywać do rekuperacji, czy raczej y, świadomi przychodzą do ciebie y, z prośbą o jakąś ofertę i już wiedzą, czego chcą?
Mhm. Damian, dziesięć lat temu to rzeczywiście był problem, żeby komuś wytłumaczyć i żeby po prostu chciał mieć tą rekuperację. Oczywiście była część ludzi taka, którzy poczytali, dowiedzieli się, zrozumieli zasadę działania i, i rzeczywiście chcieli mieć tą rekuperację. Większość ludzi nie do końca była przekonana. W tym momencie się zmieniło całkowicie, zmieniła się całkowicie sytuacja. Większość ludzi chce mieć rekuperację. Bardzo dużo osób przerabia domy, które miały wykonaną grawitację i robią sobie w domu rekuperację. Największym problemem chyba to jest to, że w starym budownictwie, gdy były, nie wiem, nieszczelne okna, kopciuchy, nikt nie patrzył, ile węgla zużyje, tylko po prostu grzał i grzał ten budynek, powietrze przez nieszczelność budynku i grawitację, to ciepło nam uciekało, nikt się nad tym nie zastanawiał. Gdy weszła moda na ciepłe, szczelne okna, docieplanie budynków i powiedzmy wyizolowanie ich, że
Moda to chyba złe określenie, to jest raczej konieczność, prawda?
no konieczność, ale Damianie, wiesz, jak sąsiad zobaczył, że drugi sąsiad sobie ocieplił budynek i rzeczywiście przestała mu pokazywać na przykład pleśń w narożnikach, bo nie miał przemarzania przez ścianę, no to też pomyślał, że może warto w tym kierunku iść, tak? I by, żeby zmniejszyć ogrzewania. Zaczęli ludzie stosować kotły gazowe, też zaczęło to dużo więcej kosztować ogrzewanie, zaczęli ocieplać budynki. I teraz co? Wszystko poszło do przodu, zrobiliśmy szczelne budynki, ale zapomnieliśmy o tej wentylacji, która, gdzie zostawała grawitacja, która większość czasu nie działa, albo jak działała, była nie, niekomfortowa i ludzie po prostu ją zamykali. Przy zastosowaniu nowych okien bez nawiewników szczelinowych nie mieliśmy doprowadzenia powietrza do pomieszczeń i największą plagą jest to, że po prostu ludziom się robi bardzo duża wilgotność w pomieszczeniach i pojawia się jakiś pleśń, grzyb na ścianach. I wielu ludzi zrozumiało to i próbuje po prostu sobie tą rekuperację w domu zrobić, żeby pozbyć się tych problemów. I tyle. A na dzień dzisiejszy ludzie są na tyle świadomi, że Nie trzeba ich przekonywać do rekuperacji, tylko sami chcą, żeby to po prostu im zrobić. A co najlepsze, przepisy teraz już wymagają tego, żeby w każdym nowo budowanym domu była rekuperacja, nie może być grawitacja. Także
Ale nie ma chyba takiego zapisu, że musisz, musisz, proszę ja ciebie, drogi inwestorze, wykonać rekuperację, a nie yy, grawitacyjną, tak?
tak, musisz spełnić warunki, Damianie, energooszczędności budynku, a grawitacja ci tego nie da, czyli zostaje ci opcja y, wentylacji mechanicznej z rekuperacją, która odzyskuje ciepło. No i tyle.
Okej. A to, od, to odzyskiwanie ciepła to jest tak jakby dodatkowy efekt yy, dodatniej wentylacji, ale wspomnijmy jeszcze, że komfort życia, yy, po prostu mieszkania podwyższa się diametralnie, prawda?
Wentylacji mechanicznej. No diametralnie, Damian, bo każdy kto inaczej. Większość naszych klientów, którym zamontujemy rekuperację, szczególnie tych, co mieli, mieszkali w danym domu i nagle założyliśmy im rekuperację, odczuwają w ogóle całkowicie inaczej komfort tego przebywania. Wystarczy im wyłączyć na kilka godzin rekuperację i od razu widzą, że się zepsuło powietrze w domu, coś jest nie tak, jest problem. Także ludzie, którzy nigdy nie, mie- nie mieszkali w domu z rekuperacją, nie wiedzą, jak to jest, ale jak zamieszkają w tym domu i nagle im się ją wyłączy, bardzo od, ra- od razu czują po prostu y, zmianę po prostu jakości tego powietrza. Także jest to bardzo istotne, mamy czyste, świeże powietrze, odpowiednią wilgotność w domu, nie ma żadnych zaduchów, pleśni, wilgoci, tak?
No właśnie, ale posłuchaj, jak ta wentylacja działa, to tak naprawdę tego nie czuć tak organoleptycznie, prawda?
Nie, człowiek się przyzwyczaja i, i po prostu przebywa w, w komfortowych warunkach. Jak wy, wystarczy wyłączyć ją na chwilę i wtedy od razu czuć, że jakość powietrza się zmienia, yy, od razu to czujemy, tak?
Aha.
Stężenie C O dwa się zwiększa, wilgotność wzrasta i od razu pojawia się dyskomfort użytkowania.
To, co jeszcze mnie przekonało do wentylacji mechanicznej, to to, że podczas snu wydzielamy dużo dwutlenku węgla, prawda?
Mhm.
Wydychamy. Natomiast jeśli nie mamy sprawnej wentylacji, to budzimy się niewyspani, bo po prostu nie mamy czym oddychać, nie ma tlenu.
No zgadza się, czujemy, czuć w powietrzu od razu zaduch, tak, jest człowiek niedotleniony i no na dzisiejsze czasy no to jest jakaś abstrakcja, żeby w takich warunkach żyć. Oczywiście większość osób idzie spać, otwiera sobie albo uchyla okno na noc, żeby mieć świeże powietrze, albo wietrzymy szybko, żeby się przewietrzyć.
Albo piętnaście minut przed snem wietrzy chałupę, nie?
Mając rekuperację, nie myślimy w ogóle o tym problemie, nie musimy otwierać okien, nie musimy wietrzyć rano domu, bo mamy cały czas taką samą jakość powietrza przez cały czas, tak?
Mhm. A powiedz jeszcze, ile kosztuje y, taka przyjemność?
No powiedzmy takie, takie szybkie widełki od najmniejszych domków i powiedzmy taniego rekuperatora do porządnej maszyny i większego domu to jest przedział dwadzieścia do trzydziestu tysięcy. Może być trochę taniej, może być trochę drożej. Wszystko zależy jeszcze od y, domu, tak?
No i teraz to, co y, mówiłem już wiele razy na tym kanale, czyli jeśli by przeliczyć y, szyby, kominy wentylacyjne y, i, i, i nawet metry kwadratowe, które są na to potrzebne, no to przy dzisiejszych cenach to sens ekonomiczny tej rekuperacji wentylacji mechanicznej jest no niepodważalny, tak? No bo wychodzi to naprawdę podobnie.
No Damianie, jeśli ktoś wybuduje trzy kominy, yy, trzy kominy w domu, no to prawie ta rekuperacja, da się zrobić rekuperację za cenę tych trzech kominów. Oczywiście koszty eksploatacyjne są droższe, tak, bo musimy płacić za zużycie prądu i plus za wymianę filtrów, ale zużycie prądu jest naprawdę nieduże, bo urząd...
Zużycie prądu, posłuchajcie, to prąd to po prostu są dwa działające wentylatory i, i sterownik.
Tak. Damianie, te wentylatory na, w trybie powiedzmy inteligentnym, gdzie centrala po prostu kontroluje dwa parametry powietrza, czyli wilgotność powietrza i stężenie C O dwa, one z reguły na co dzień chodzą, nieważne już jaki jest dom, od stu do stu pięćdziesięciu metrów sześciennych na godzinę, powiedzmy, że średnio sto dwadzieścia metrów sześciennych na godzinę i tyle wystarcza, żeby mieć komfortowe powietrze w domu, to one zużywają, taki rekuperator zużywa dwadzieścia pięć powiedzmy watów na godzinę.
dwadzieścia pięć watów na godzinę to jest, yy, przeliczając na złotówki,
No dwa i pół. No dwadzieścia pięć watów, dwieście pięćdziesiąt watów, pół kilowata, złotówkę dziennie?
złotówkę dziennie, no to trzy stówki rocznie, tak? Kosztuje nas eksploatacja.
No na przykład, tak na szybko.
Dobrze liczę?
Na szybko możemy tak policzyć.
Około trzy stówki plus yy, filtry pewnie trzeba jeszcze doliczyć.
Plus wymiana filtrów, wymiana filtrów pewnie ze sto pięćdziesiąt złotych razy cztery razy w roku musisz policzyć.
Aha, aha, aha. I zyskujemy dużo.
Załóżmy, że tysiąc złotych ci kosztuje eksploatacja urządzenia, jak już patrzymy na te koszta. tysiąc złotych to jest nic w ogrzewaniu budynku, który ma grawitację, bo przez grawitację ucieka nam powiedzmy połowę ciepła, którego potrzebujemy dostarczyć do budynku. Także nie ma w ogóle o czym gadać.
Czy możemy przyjąć, że w takim razie wychodzimy na zero, czy bardziej na plus?
Nie wychodzimy na duży plus i to bardzo duży plus.
Mhm.
Kwestia jeszcze kto czym ogrzewa, nie? Ale zakładając, że gazem, czy prądem, czy czymkolwiek.
Czy na razie liczymy koszt, koszty ty-, typowo takie monetarne, pieniądze liczymy, tak?
Mhm.
Nie liczymy kosztów yy, związanych z naszym zdrowiem po prostu, których nie da się przeliczyć.
Oczywiście.
Mhm. Piotrek, coś jeszcze chcesz dopowiedzieć tutaj, o czym, yy, co mogło mi tu ucieknąć, jeśli, uciec, jeśli chodzi o, o, o temat, o którym rozmawiamy?
Sam nie wiem, Damianie. Bardzo fajna rzecz, która jest naprawdę świetną sprawą, to to, że mamy Zdalny podgląd pracy centrali i ten tryb inteligentny, tak, który mhm. rzeczywiście fajnie zarządza parametrami pracy centrali. Fajnie to działa, centrala naprawdę chodzi na minimalnej wartości, jaka jest potrzebna, żeby zachować komfort użytkowania, także to jest na duży, duży plus. No i co najważniejsze, Damianie, może to jeszcze powiem.
Mhm.
Bardzo ważne jest, żeby <clears throat> zainwestować w dobry wymiennik, założyć wymiennik entalpiczny, czyli z odzyskiem wilgoci, bo przy zwykłym wymienniku w zimie niestety ludzie teraz mało żyją w domu, mało wytwarzają wilgoci, nie mamy tych zysków wilgoci dużych, przez co przy zwykłym wymienniku bardzo wysuszamy powietrze w zimie, spada nam do dwudziestu do trzydziestu procent i to już jest dyskomfort. Także warto zamontować wymiennik entalpiczny zawsze w rekuperatorze, który y, utrzyma tą wilgoć około, nie wiem, dziesięć do piętnastu procent wyżej, czyli około czterdziestu procent i to już jest, powiedzmy, komfortowa wilgotność do y, użytkowania i mieszkania w zimie.
Piotrek, ale przecież ty montowałeś, e, pamiętam, byłem na takiej inwestycji, że montowałeś wymiennik zwykły, to dlaczego tak?
Inwestor sobie zażyczył, był świadomy, nie chciał dopłacać, stwierdził, że pomieszka, szybciej mu wymiennik zwykły wyciągnie, powiedzmy, tą wilgoć tę technologiczną z domu, a później sobie może jakiś kupił. Nie wiem, co zrobił, bo nie kontaktowałem się z nim, ale takich wymienników zwykłych, odkąd są dostępne na rynku wymienniki entalpiczne, zamontowaliśmy dosłownie kilka sztuk przez tych, powiedzmy, nie wiem, prawie dziesięć lat może, nie?
No i ja już tutaj oczami wyobraźni widzę komentarze e, naszych widzów, którzy twierdzą, że przecież jesteś instalatorem i ty zarabiasz na tym kasę, więc na pewno będziesz chwalił to rozwiązanie. Co, co odpowiesz takim?
No Damianie, jak mam nie chwalić czegoś, co jest bardzo kluczową i istotną rzeczą, czyli ten wymiennik entalpiczny. I to nie chodzi tylko, że...
A nie mówię tylko, mówię ogólnie o rekuperacji.
A o rekuperacji.
Tak.
No Damianie, nie wiem, co ci na ten temat odpowiedzieć. Mogę ci odpowiedzieć. No, jestem instalatorem, mam uprawnienia do wykonywania wszystkich instalacji sanitarnych. Wykonywałem wszystkie instalacje i mogę wykonać każdą instalację sanitarną. Lubimy robić rekuperację, wiemy, jaki daje ona efekt. Projektowałem wiele lat instalacje wentylacji, także ta rekuperacja jest gdzieś, powiedzmy, od studiów. Na studiach miałem dużo tematów związanych z wentylacją mechaniczną. Pracowałem później dużo w tym, w tym, w tej branży, dlatego to jest mój konik, wentylacja mechaniczna. Dlatego nie lubię robić pomp ciepła, podłogówki czy wodkanów, tak? Dlatego tym się zajmujemy. A jak już to robimy, no to staramy się robić na porządnych urządzeniach, <clears throat> tak żeby klienci byli zadowoleni i, i wiele lat mogli użytkować fajnie sobie z tych urządzeń, tak? I całej instalacji.
No dobra, chcesz, chcesz kogoś pozdrowić?
Tyle.
Czy ja wiem?
<laughs>
Widzów pozdrowimy.
Widzę.
Niech oglądają kanał, dają łapki.
Słuchajcie, pokaż, pochwal się jeszcze nową czapką. Proszę, Klimap.
Damian, ta czapka ma już, nie wiem ile, z pół roku.
No widzisz, no ja ją pierwszy raz widzę.
<clears throat> Ale tak, nowa jest, nowa jest.
Ja ją pierwszy raz widzę, także zapraszamy też na twój kanał, bo ty miałeś pewne przygody, no nie? Tam związane z tym kanałem, coś tam yy, ktoś ci go zhakował, później nie mogłeś za dużo nakręcić, nie?
Kował. Nie no, Damian, to był tak cenny kanał i były takie treści na nim wartościowe, że po prostu mi zhakowali kanał i zabrali, ale na szczęście udało się odzyskać.
Udało się odzyskać, tak?
Yy, tak.
Wrzucasz nowe treści?
Wrzucamy nowe treści, wszystko co było na kanale zostało, nikt nam nic nie usunął, to był jakiś chochlik, nie wiem, dorzucili nam jakiś jeden filmik, przeczuwam, że z jakimś wirusem.
A co tam było w tym filmiku?
Nie, nie oglądałem nawet, yy, <laughs> także jak tylko odzyskałem kanał, usunąłem i temat zamknięty. Tak, kręcimy jakieś nowe rzeczy, dalej kręcimy to, co kręciliśmy, czyli różne rzeczy związane głównie z wentylacją, plus, tro, plus trochę z Krzysiem Ziszką, pompy ciepła i te kwestie, bo on się tym zajmuje, my teraz tylko rekuperacją. No i tyle, pokazujemy ludziom różne ciekawe rzeczy.
Ale słuchaj, yy, ja też zauważyłem, że pewnie dlatego, że chwilę nie miałeś tego kanału wentylacyjnego, to zacząłeś kręcić o łowieniu sumów, tak? Z Wisły.
Nie, to Krzysia pomysły, <laughs> wiesz, nakręcił się, chciał założyć, chciał zrobić kilka filmików, zrobiliśmy, coś tam wrzuca, no także. Ale to o tym kanale, o tym kanale nie musimy rozmawiać.
Także też zapraszamy na ten kanał, tak? <laughs> Nie?
<laughs> Nie, myślę, że go nikt nie znajdzie, także.
Nie, ja tutaj wrzucę link, u góry będzie, żeby nasi...
Dobra, można. Nie, to jest takie trochę nasza y, zabawa, hobby, y, oderwanie się od rzeczywistości. Tak, y, bawimy się w to. Y, a poza tym jesteśmy amatorami, y, nie wiem, y, montażowymi, także ćwiczymy gdzieś tam te montaże, składamy filmy, nagrywki robimy, żeby być coraz lepszym. Y, no i co? No sami te, te filmy musimy składać, tak? Y, właściwie nie musimy, ale chcemy. Tyle. Bo do jutra będę ci opowiadał.
Dobra, dobra, bo jeszcze wyciągnę jakieś niepotrzebne informacje, których nie chcesz za bardzo, niektórych, z którymi się nie chcesz podzielić.
Tak. Znaczy nie ma takich chyba.
Chyba nie ma. Piotrek jest bardzo gadatliwy i, i co? Słuchajcie, jeśli e, przekonaliśmy Was do rekuperacji, a nie byliście do tej pory jeszcze świadomi wielu rzeczy, to bardzo nam miło.
Mhm.
Jeśli odświeżyliśmy wiedzę, to też spoko. Piszcie komentarze. Em, mam nadzieję, że trochę ich będzie pod tym filmem. Zapraszamy do Piotrka na oba kanały, bo są spoko. E, no i tyle. Co? Kończymy na dzisiaj.
Tak, trzymajcie się.
Dzięki, hej.
Hej.